Mamy zatwierdzony program Fundusze Europejskie dla Podkarpacia z kwotą, która już tutaj padła, czyli dwa miliardy dwieście sześćdziesiąt pięć milionów euro. Jest to oczywiście bardzo dobra wiadomość i wiemy, że ta kwota jest o pięć procent wyższa niż w poprzedniej perspektywie finansowej. Cieszymy się bardzo też z tego terminu zatwierdzenia. Chcę przy tej okazji powiedzieć, że te prace nad przygotowaniem tego programu trwały od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Oczywiście poprzez pracę licznych zespołów, gremiów, spotkań, dyskusji, debat z wykorzystaniem też ekspertów, którzy nam pomagali przy tym programie, tak aby można było w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku rozpocząć konsultacje społeczne tego programu, zakończyć je na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego, no i wreszcie rozpocząć w miesiącu lipcu negocjacje z Komisją Europejską, które zakończyły się w październiku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Czekają na te fundusze przedsiębiorcy, czekają na te fundusze samorządy i w pierwszej połowie lutego będziemy mieli pierwsze posiedzenie nowego komitetu monitorującego ten program i wtedy to zostaną zatwierdzone pierwsze kryteria wyboru projektów i zaraz po tym komitecie ogłosimy nabory, także będziemy też Państwa o tym na bieżąco informować. Będą to spiane, sprawy związane z wsparciem lokalnego rynku pracy. Mówię tu o tych pierwszych konkursach, które uważamy, że powinny być uruchomione. Będą też sprawy związane z środowiskiem, z edukacją, z e-usługami, też no, sprawami środowiskowymi. No i także chcemy wesprzeć też przedsiębiorców z tej strefy przygranicznej, prawda, bo to oni najbardziej cierpią w tej chwili. Tu już nawiązuję do obecnej trudnej sytuacji społecznej, politycznej i gospodarczej.
Nasz region będzie korzystał ze środków, podobnie jak w perspektywie czternaście dwadzieścia, z środków zarówno Europejskiego Funduszu Rozwoju Regionalnego, jak i Europejskiego Funduszu Społecznego, Europejski Fundusz Rozwoju Regionalnego. To środki przede wszystkim na rozwój infrastruktury, na rozwój, na rozwój przedsiębiorczości, na rozwój, na rozwój e, przedsięwzięć związanych z działalnością badawczo-rozwojową, e, wsparcie dla poprawy ochrony środowiska, e, wsparcie dla infrastruktury społecznej. Na ten cel zostało Przyznanych siedemdziesiąt dwa procent alokacji całego programu. dwadzieścia osiem procent alokacji to Europejski Fundusz Społeczny, czyli wsparcie dla obszarów związanych z rynkiem pracy, z włączeniem społecznym i z edukacją. Niezwykle istotne jest, by w tych, w tych projektach beneficjenci spełniali wszystkie warunki, które będą określane przez, przez komitet monitorujący w kryteriach wyboru projektów. My pracujemy w tym momencie nad szczegółowym opisem priorytetów, który będzie rozwijał zapisy zawarte w naszym programie na lata dwadzieścia jeden dwadzieścia siedem, które zostały zatwierdzone przez Komisję Europejską. Już w tym momencie można analizować zapisy nowego programu, które są dostępne na stronie internetowej naszego jeszcze starego programu. Nowa witryna, nowa witryna będzie uruchomiona niebawem, natomiast na stronie internetowej R P O czternaście dwadzieścia już można analizować tekst nowego programu.